Mądra bogini Atena ofiarowała swoją radę. Ares naprawdę się zdenerwuje, jeśli utraci tego smoka. Odczuwa on słabość do wszelkich smoków. Jednogłowych, dwugłowych i tych z zakutymi łbami. Kocha je wszystkie bez wyjątku. Uwielbia patrzeć, jak w ich łuskach odbija się słońce. Drugą miłością Aresa są duże, wielkie, ogromne świątynie, poświęcone tylko jemu. W ich krętych korytarzach lubi trenować coś, co nazywa ćwiczeniem zasadzki. Jednak dla postronnych jest to po prostu zabawa w chowanego. Jeżeli zbudujesz świątynię poświęconą Aresowi, Bóg będzie zachwycony nowym miejscem do trenowania sztuki walki i najprawdopodobniej zapomni o smoku. Możliwe, że posieje w ziemi zęby zabitego smoka, z których powstaną potężni wojownicy zwani Spartanami. Żołnierze ci będą posłuszni twoim rozkazom i będą chronić Teby. Posłuchaj mej rady, śmiertelniku, dobrze ci życzę.
Także w tej misji wybudujemy świątynię ku czci Aresa i dzięki tej możliwości będziemy mogli rekrutować Spartanów Aresa do naszych wojsk, do, nas, do naszych zaprzęgów. A poza tym nauczymy się, jak budować rezydencję, czyli pierwsze mieszkania dla naszych wojowników. Także zaczynamy! Nasze miasto funkcjonuje bardzo dobrze do tej pory, więc nie przedłużając dalej, udamy się do zakładki Mitologia i wybieramy. Oczywiście opóźniamy, bo nie mamy magazynu na brąz, który będzie nam później potrzebny. Między innymi do budowy, a raczej przetapiania ich na rzeźby, a także na uzbrojenie potrzebne dla naszych wojowników. Także zbudujemy sobie tutaj mm, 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 brąz. Przyjmij oczywiście tak. I zaczynamy budować świątynię Aresa. Budujemy sobie ją gdzieś mniej więcej tutaj. O, proszę bardzo, oto nasze fundamenty. Każda świątynia do zbudowania jest... jest... <laughs> Do wybudowania każdej świątyni jest potrzebna określona ilość marmuru, drewna, a także rzeźb. A przede wszystkim siła robocza, czyli rzemieślnicy. Wybudujemy sobie dwa cechy, a obok nich oczywiście punkt naprawczy.
Jeszcze jeden.
Gdyby tylko zostali zaproszeni na biesiadę do Bachusa, albo na ucztę do Pana lub Afrodyty. Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Nie, to tekst wojskowy.
Nie!
Także pierwsze już posadzki są kładzione przez naszych robotników. My się zajmiemy teraz
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
dostarczaniem drewna. Aha, czyli nie możemy, więc musimy importować. Zobaczmy, kto z naszych, z naszych sąsiadów posiada taki surowiec jak drewno. Kalidon posiada rzeźby, dobra, to nam się przyda. Eee, e, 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 sprzedaję. Liwia. Wybudujemy port handlowy do Libii. O, idealne miejsce. No i tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, nasze miasto właśnie zorganizowało Igrzyska Olimpijskie. Także za niedługo zaczną docierać do nas, do nas sportowcy z różnych właśnie miast polis. O, rzeźby się przydadzą oczywiście, jak najbardziej. Już tutaj szybciutko. Dobrze. O, i to jest właśnie cała gromada sportowców, atletów, filozofów i aktorów, którzy zmierzają do naszego stadionu. Dobrze, także łączymy teraz drogą nasz port handlowy i importujemy drewno. Myślę, że dwanaście sztuk na początek wystarczy. Rzeźb już nie będziemy musieli importować, bo dostaliśmy w prezencie, także mamy ułatwione zadanie. Możemy się skupić na czymś innym. O, rezerwujemy dwadzieścia pięć dzbanów oliwy. Co tam jeszcze mamy? Aha, trzydzieści snopki pszenicy. O, no i super. Jadą, jadą, jadą. Dawać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I dobra, re-, jeszcze nie. Fal start. Dobra, teraz rezerwujemy. I pięćdziesiąt, pięćdziesięciu ludzi mieszkających w rezydencji. Dobra. W sumie tutaj mamy dostawę, także myślę, że nie będzie źle, jeśli wybudujemy to no gdzieś tutaj. Dobra, tu. No, zajęliśmy drugie miejsce, także nie jest źle.
Czemu nie budujecie? Aha, dobra, to drewno jest dopiero dostarczane, także budujemy. Tylko dobra, jak to teraz zrobić? Hmm. Ile zajmowały domy elity? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli cztery na cztery, dobra. Eee, jak to zrobić teraz? Aha. Dobra, tu. O, i będzie ok teraz. Raz. Aha, w atrakcyjnej okolicy. Dobrze, czyli postawimy sobie tutaj dwa, trzy, cztery. Stawy rybne na początek. Myślę, że nie będzie źle. I budujemy. Raz. No co? Dobra, teraz zaskoczyło. Raz. No. Dobra, to zrobimy jeszcze inaczej. Eee, ale zbudujemy taką ładniejszą dróżkę. Myślę, że machniemy tutaj jakiś pomnik. O, później. Dobrze, damy tutaj sobie rzeźby. Przyjmij, tak jest. Pomnik. I mam nadzieję, że teraz się już uda. Jest. Dobra, i lecimy. Jezus! Bóg wojny jest dziś radosny. Wybudowanie świątyni na jego cześć bardzo go po... połechtało. <laughs> No ładnie. I w nagrodę posłał dwie kompanie żołnierzy, aby strzegły wasze miasto w niepokoj... niespokojnych czasach. Ponadto posyła wam swego smoka, który pokona każdego wroga, jakiego napotka. Tak więc zobaczymy naszego smoka.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Przyjmujemy oczywiście prezent. Gdzie jest nasz smok? Gdzie jest smok? Eee, ho, ho, ho. Nie ma smoka. Nie lubi nas. Dobra. Mamy skrzynki żywności? Mamy. Nie mamy. Dobra, jednak będziemy musieli to troszeczkę wstrzymać, a tutaj wyprodukują. O, Ares krąży po mieście.
Podejdź, mój ziejący ogniem przyjacielu. Może znajdziemy coś, co mógłbyś zaatakować.
No jaki słodki smoczek. Normalnie, kurde, chciałbym go mieć w domu. Taki fajny, wyprowadzałbym go na spacer i w ogóle. Dobra, tak wygląda w całej okazałości świątynia Aresa. Wojskiem się jeszcze na razie zajmować nie będziemy. Póki co czekamy na dostawę. A, dobra, pszenicy już nie musimy. Zdobądź pszenica. Tak. Teraz robimy tak, dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Póki co tyle starczy. Aha, i pracowników teraz. Tych możemy w sumie już wyburzyć, bo nie są nam potrzebni. Yy, dobrze. Budujemy sobie tutaj gimnazjum. Tu będzie... Dobra, to jest ten. No niestety póki co nie możemy spełnić tej prośby, ale to już moment zaraz. Szkoła teatralna też tutaj, tylko te większe budowle postawimy sobie tam. Teatr tu. Podium tutaj. Tutaj sobie postawimy dużą agorę. O, może być. Tutaj parę kwiatków. I punkt naprawczy. Także myślę, że teraz już będziemy mieli z górki. Idzie sobie sianko, także super. Żywność, runo, oliwa. Dobra, drewno nam już nie jest potrzebne, ale to możemy sprzedawać. Możemy sprzedawać
Czy ktoś widział moją włócznię?
runa, bo runa mamy dosyć dużo.
Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Okej, dobra. Także trochę kasy nam się przyda. A my potrzebujemy...
Hmm, tu musimy rozbudować, bo siła robocza nam się przyda. No nie, o nie, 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 wróć, wróć. Staw rybny. Staw rybny. No, rozbudować. O, dobra, super, jest git. Teraz tu staw rybny. Staw rybny dla wszystkich. Hodujcie karpie, darmowe jedzenie. Tu jest, tu jest. Dobra, super. W sumie tutaj możemy darmowe miejsce wykorzystać na domy. Nic się w sumie nie stanie.
Dobra, następny.
<laughs> Dobra, tutaj i tutaj.
To następny.
Tutaj przyspieszymy sobie troszeczkę grę. No i dobra, okej.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Następnym krokiem będzie zbudowanie, zbudowanie, zbudowanie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj jest zbrojowni, która przyda nam się do, oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, do zbudowania, do wyprodukowania uzbrojenia. Tak. Magazyn. Uzbrojenie przyjmij, tak jest.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
To możemy w sumie zużyć. Miasto ma za mało żywności dalej. Hmm. A co jeśli bym spichlerz postawił tutaj? Nie, są dwa spichlerze, więc to nie, to nic nie da. Nie, nie potrzebuję tego. Jest, mamy dwa tysiące, możemy postawić pomnik. Ale póki co nam to nie jest potrzebne. Oczywiście buduję oliwę. No to oliwa zaraz będzie, spoko. Jak wygląda to już za marmurze stoi oczywiście. Co mamy z nim zrobić? Chociaż w sumie posprzedajemy trochę, będziemy mieć trochę kasy. O, nie, nikt od nas nie chce. Ale już możemy wybudować handlarza uzbrojeniem, który nam się bardzo przyda. O, oczywiście rozbuduje te domki. A tym, że nie mamy pracowników, wcale się nie musimy przejmować.
Kolejne igrzyska oczywiście, jak zawsze. I mamy kolejny poziom. Już z tych domków możemy zatrudniać tak zwanych hoplitów. Oczywiście oto synowie Aresa. Pokażę już ich w całej okazałości. Tak wyglądają. A tak wygląda Tak wygląda straż Aresa.
Mam nadzieję, że wkrótce się ruszymy. W tej zbroi wszystko mnie swędzi.
A tak nasi wojownicy z domów elity. Dobra, idźcie sobie na kawę, a ty na piwo. Dobra, ty do... ty do tutaj. Dobra. I teraz czekamy, aż nam się zapełnią domki.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu. Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Ares jest dumny ze swojej ostatniej fortecy, a jego spartańska gwardia stoi na straży twojego miasta. Ponieważ Teby mają należytą ochronę i znajdują się w rękach zaufanego Edypa, nadszedł czas, aby poszerzyć twoje królestwo. Delficka wyrocznia doradza zbudowanie miasta w Cydonii na Krecie. Ukrywając jednak, że żyzne pola i potężne lasy nie są jedynymi rzeczami, jakie można tam znaleźć.